Aktywny Dzień Dziecka na długo pozostanie w pamięci wszystkich uczestników. W ten piękny i bardzo upalny dzień 7 czerwca przy Tuchowskim Amfiteatrze spotkały się całe rodziny. Imprezę poprowadzili Mirella Koniecko i Jacek Wesołowski z Radia Egida Katowice. Na scenie Tuchowskiego Amfiteatru wystąpili Justyna Bojczuk, Julian Waglewski, Wojciech Rotowski oraz Marek Wasilewski. Imprezie towarzyszyły występy i koncerty zespołów. Moc atrakcji i wrażeń dla dzieci. Każde dziecko mogło wziąć udział w konkursie. Z kartą startową mali i nieco więksi uczestnicy pokonywali kolejne przeszkody. Choć nie było łatwo, zainteresowanie konkursem było ogromne. Dzieciaki między innymi zjeżdżały tyrolką, wspinały się na moście linowym oraz na ściance wspinaczkowej. Pływały w basenie w ogromnej kuli, strzelały na strzelnicy paintballowej oraz do bramki. Po udziale we wszystkich konkurencjach sportowych przyszedł czas na pomalowanie buźki czy schłodzenie się przy kurtynie wodnej. Dzieci mogły również wziąć udział w warsztatach. Ogromną popularnością i sympatią cieszył się klaun Śmigiełko, który z balonów wyczarowywał różne przedmioty i zwierzęta. Można było także zagrać w szachy i siatkówkę, a także puszczać ogromne bańki mydlane. Wieczorem nastąpiło losowanie i wręczenie nagród. Zakończenie imprezy było iście bajkowe. Czerwonego kapturka w wykonaniu rodziców dzieci z przedszkola publicznego sióstr służebniczek w Tuchowie widzowie obejrzeli z zapartym tchem i podziwem. W niedzielę 14 czerwca odbył się drugi burzyński bieg imienia profesora Jana Sajdaka. Przy upalnej pogodzie zostały rozegrane biegi na różnych dystansach w zależności od wieku i doświadczenia. Był więc marszobieg na 2 km oraz bieg główny na 10 km. Wśród dzieci i młodzieży wystartowało 101 uczestników, a w biegu głównym na 10 km stanęło na starcie 130 zawodników, którym przy wysokiej temperaturze przyszło zmagać się z górzystą trasą.
Organizatorzy zadbali o odpowiednie bezpieczeństwo zawodników, w tym nawodnienie organizmów. Każdy z uczestników otrzymał pamiątkowy medal. Najlepsi w 9 kategoriach wiekowych otrzymali statuetki oraz nagrody rzeczowe. Najszybciej trasę 10 km pokonał Grzegorz Czyż z Bogumiłowic. Większość zawodników pochlebnie wypowiadała się o tej imprezie i zapowiedzieli swój start za rok. Sanktuaryjny festyn rodzinny odbył się 14 czerwca przy Bazylice Mniejszej.
Ja myślę, że takie przykłady jak tutaj dzisiaj w Tuchowie.
To piękne rodzinne święto rozpoczęła msza święta w intencji rodzin pod przewodnictwem proboszcza ojca Bogusława Augustowskiego. Potem, kto zechciał, mógł uczestniczyć w wielu atrakcjach przygotowanych przez organizatorów festynu. Piękna i upalna pogoda sprzyjała wypoczynkowi oraz oglądaniu wydarzeń na scenie. W festynie wzięły udział całe rodziny naszego miasteczka oraz wielu ościennych i odległych miejscowości. Festynowi towarzyszyły pokazy, konkursy dla dzieci i rodzin, teleturniej dla rodziców, quiz dla dzieci, bajkowy plac oraz bajkowe miasteczko przygotowane przez strażaków. Kiermasze zdrowej żywności i domowych potraw zapraszały licznych uczestników do pysznego poczęstunku. Były potrawy lokalne oraz grill. Młodzież i dzieci występowały na scenie, wprawiając słuchaczy a to w zadumę, a to w radość. Nie zabrakło dobrej muzyki w wykonaniu różnych zespołów, których ukoronowaniem był występ zespołu Baciary, gromadzący tłumy wielbicieli.
Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.